Pragniemy dla niej jak najlepiej, choć czasem udaje się tylko na zdjęciu. Mimo nieporozumień i niesnasek nie możemy się bez niej obejść. Czym jest, a czym nie jest rodzina? Witajcie w programie Szczere Odpowiedzi. Nazywam się Natalia Rejmus, a wraz ze mną program poprowadzi Tymoteusz Rompa, który już dyskutuje z dzieciakami nie mogącymi doczekać się dzisiejszego spotkania. A dzieciaki są niezwykłe, bo jesteśmy w chrześcijańskiej szkole Montessori w Gdańsku, w której każdy może poczuć się wyjątkowo. Jest to szkoła, w której to uczeń sam decyduje, jaki talent rozwija, a nauczyciel towarzyszy mu w tym procesie. Sprawdźmy, co o rodzinie sądzą najmłodsi jej członkowie.
Moi drodzy, kim jest mama i tata?
Rodzicami.
Rodziną?
Rodzicami.
Rodzicami.
Nie zgapię.
Rodzicami.
Rodzicami. A kim są dla was jeszcze?
Opiekunami.
Przyjaciółmi.
Przyja- przyjaciółmi.
Bo możemy im powiedzieć wszystko.
No.
E, a ja opowiem o mumiach.
A rodzice to są mumie?
Nie. Nie. A ja się znam tylko na mumiach.
Aha.
Błażej, a co jest najważniejsze w rodzinie?
E,
Masz pomysł?
e, rodzina.
No, super.
Dobrze, a co nam daje rodzina?
Miłość.
Tak. Właśnie to chciałam powiedzieć. Miłość i y, no, bezpieczeństwa, właśnie dużo opieki i jeszcze jakieś fajne wycieczki y, nam cze- y, czasem organizują.
Opiekę, bezpieczeństwo. Atrakcje i przyjemności.
No, atrakcje. Przyjemności na święta na przykład, bo dzieci, bo dzieci nie, zgo- nie no bo na przykład na Wielkanoc nie schowają tych, nie schowają
I obowiązki.
Ale jakby w sumie bez rodziców to byśmy się jakby mogli nie poradzić.
jajek. No, byśmy musieli na ulicy mieszkać.
Byśmy sobie mogli nie poradzić w życiu, bo nawet by nas nikt nie wychował.
Byśmy musieli prosić o jedzenie i o picie i jeszcze obgryzione jedzenie.
No byśmy, no, no ten, by nic nie, nas nie nauczyli.
A co gdyby rodziców nie było?
Nie wiem.
Byśmy jakby sobie nie poradzili w życiu.
Mhm.
Bo nawet nikt by nas nie wychował, nie wiedzieliśmy by na prawie nic, bo nie, nawet by nas nie zapisali do szkoły, bo byś, by sami byśmy sobie nie poradzili.
Dlaczego?
W sumie to pewnie już byśmy tak jakby umarli, bo kto miałby na przykład dam, nam dawać jedzenie?
Mhm.
Nic, to po
No.
Trzeba
I byśmy na,
prostu.
by było pracować.
i byśmy na urodziny nie dostawali żadnych prezentów, prezentów, byśmy nie mieli żadnego tortu, żadnych jedzeń, żadnego jedzenia, tylko byśmy musieli łazić przez ten czas i sobie zbierać na takie urodziny, czyli zbierać na chleb, tak, czyli
Ale nawet byśmy nie
Pracować.
no na ulicach.
wiedzieli, nawet nie, by, nie byśmy nie wiedzieli, kiedy mamy urodziny.
No, ale w sumie jakby ktoś może nam powiedział.
A ja miałam urodziny w przedszkolu.
No to raczej
No i byśmy, no trochę nam później byśmy się, trochę później byśmy się nauczyli tych różnych słów. Na
Mhm.
A nie cukierki.
przykład chleb albo coś innego.
A, a co powinni robić rodzice?
E, troszczyć się o nas, e, robić nam czasem przyjemności. Mm, zawsze pamiętać, zawsze pamiętać, za, zawsze, zawsze pamiętać o naszych dniach.
I zarabiać.
Na przykład urodziny, y, jak ktoś jest starszy, imieniny.
Stop. Nie, to wyjdziemy. Nie.
I żeby też zawsze pamiętali, żeby y, też z nami trochę czasu poświ- y, poś- poświęcać.
Jak nie będziesz rozmawiać, wiesz? Mhm.
Lisa, co nam daje rodzina? Bezpieczeństwo. Co, coś jeszcze?
Coś jeszcze?
Nie ma.
Mhm. A słuchajcie, kto może należeć do naszej rodziny?
Mama, tata, brat, y, bracia i siostry.
Mhm. Kuzyni.
Dziadek, babcia, wujek, ciocia, kuzyni, siostrzeńcy.
Ciocie. No, tak. Bóg. I nawet zwierzęta.
Mhm. Błażej, a kto jest w twojej rodzinie?
Eee, tylko ja jestem i Kicia.
Mhm. A rodzice?
I mama i tata. Eee, może mogę powiedzieć, jak się nazywają. Mama się nazywa Marta, a tata Artur.
Mhm. A co najbardziej lubisz w mamie?
Eee, serce.
O. A w tatusiu?
Serce.
A w kotku?
Futro.
Futro i, futro i oczka i serce.
A co to znaczy, że ktoś jest głową rodziny?
Czyli, że członkiem rodziny.
No ale ja mam
Nie.
A nie.
stopę, więc
Myśli za rodzinę, jest odpowiedzialny za nią. Na przykład planuje wycieczki czy coś takiego, żeby każdy był bezpieczny.
Mhm.
Czyli głowa rodziny opiekuje się, tak? Całą rodziną i organizuje.
No tak. Na przykład.
No tak, no tak, no tak.
A mam pytanie, a czy <clears throat> wiecie, co to są więzy krwi?
Mm, kojarzę coś, ale nie.
To jest, gdy jesteśmy... No, Klara?
Że na przykład y, mama, po mamie mam taką samą krew.
No, półtora prawie.
Coś bardzo podobnego, że jesteśmy spokre...
Że tak samo się zachowuje.
A mogę teraz zaśpiewać Aleluja już?
No nie.
Za chwilkę, Błażejku. Ale dobra, co to, to znaczy inaczej mówiąc, mówić też spokrewnieni?
To, że na przykład mama ma brązowe włosy, to ja mam brązowe włosy.
Ja wiem.
No.
Ja wiem. Jestem spokrewniony z moją kuzynką.
Na przykład możemy być spokrewnieni z, z kuzynką, z bratem, z siostrą, z rodzicami, tak? Ze swoją rodziną.
Ja wiem, co to dana.
Ale Marysiu, powiedz mi, czy Rodziną można nazwać kogoś, kto nie jest z nami spokrewniony.
Nie, chyba nie.
Chyba. Tak.
Nie.
Tak.
Nie można.
To tak czy nie?
Tak.
Tak, nie można, bo rodzina jest z nami spokrewniona.
Nie wiem.
A gdybym na przykład mówił na moich przyjaciół, że są dla mnie jak rodzina, albo że są moją rodziną, to czy...
Albo na przykład moja przyjaciółka jest jak moja siostra.
Mhm.
A moja przyjaciółka tak samo jest jak moja siostra. Zawsze tak mówię.
A gdy, a gdy ktoś na przykład nie ma rodziny, ale znalazł kogoś, kto jest dla niego jak rodzina, a nie, nie są spokrewnieni, to może mówić, że to jest jego rodzina?
Tak, może.
Tak. Albo na przykład ja mam taką przyjaciółkę, która też jest bliższa na przykład niż moja, moja kuzynka.
Dla, u mnie tak samo.
Choć mieszkają naprzeciwko siebie.
Słuchajcie, kto ma rodzeństwo?
Ja.
Łapkę do góry.
Niestety.
Ja nie mam w ogóle, tylko jestem jeden. Tylko jestem że kotem.
Okej, to tutaj Błażej jest jedynakiem.
Ja też jestem jedynakiem.
Ja jestem tylko że kotem.
Kto lubi swoje rodzeństwo?
Ja.
<laughs> Tymek.
Ja mam kota i mamę i tatę. I
A ja mam też psa jeszcze. I brata.
A czy zwierzątka należą do rodziny?
Tak.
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 Nie wiem. Może każdy powiemy.
No przecież no każdy o tym wie. No to jest tak jak dziecko, tylko że dziecko, które ma mniej wymagań.
Mhm. Mhm.
W domu.
Słuchajcie, a ja na przykład mam dwójkę rodzeństwa i uważam, że super jest mieć, mieć rodzeństwo.
A ja na przykład jestem jedynakiem i uważam, że lepiej jest nie mieć rodzeństwa, bo więcej prezentów dla mnie, więcej czasu, mam to prawie to, co chcę. Czy to nie jest lepsze?
Nie.
Dlaczego?
Lepiej mieć rodzeństwo.
A co ci daje rodzeństwo?
Na przykład, kiedy się nudzę, mogę się z nimi pobawić.
Dobrze, co jeszcze dziewczyny nam daje rodzeństwo?
Ej, ja raz jak kolega mi dokuczał w klasie, to mój brat do niego przyszedł i mu powiedział, że nie ma mi dokuczać i potem mi nie dokuczał.
Czyli brat ci pomógł.
Mhm. Tymek, a jakie wymieniłbyś plusy i minusy posiadania rodzeństwa?
E, plusy. Jest z kim się bawić, czasami się przyjemnie bawi, pomagają ci czasami w czymś.
Mhm.
Minusy: denerwują cię, biją cię, przeszkadzają, nie pozwalają się uczyć, marudzą i tak dalej.
Mhm. A jesteś starszym bratem?
U mnie to samo.
Tak.
Tak?
U mnie to samo.
A słuchajcie, co najbardziej lubicie w waszym rodzeństwie?
Yy, yy,
Marysia?
Że chociaż czasami, czasami możemy się dogadać.
Mhm, to jest fajne w rodzeństwie.
No ale czasami obstawiam, bo często się kłócimy.
A Antek?
Mm.
To, że można coś z kimś, poro- że masz możliwość coś z nim porobienia.
Mhm.
No, bo ja mam brata.
Okej.
O rok młodszego.
A chcielibyście być młodszym rodzeństwem, być, być starszym bratem czy młodszym?
Czyli ty też jesteś starszym bratem.
Ja młodszym.
Starszy. Starszy.
No dobra, to ja wolę, ja lubię być i starszym, i młodszym, bo akurat jestem i starszym, i młodszym.
Mhm. A jakie zadania ma starszy brat? Co powinien robić starszy brat?
I starsza siostra.
I starsza siostra? Ignacy?
Opiekować. Powinien opiekować się młodszym bratem albo młodszą siostrą.
Nie wiem, bo...
Mhm.
A ten, ja e, mam w sumie starszego brata i biologiczną siostrę młodrą, młodszą, więc
Ja mam to samo. To jest takie dziwne.
Co to jest?
trudno mi powiedzieć, co robi ta na przykład starsza siostra.
Ja to mam.
Bo nie jestem też starsza, ale jestem też starsza.
Czy istnieje coś takiego jak rodzina idealna?
Nie.
Tak.
Nie.
Nie.
Tak.
Tak.
Nie.
Kto jest za tak, ręka do góry.
Raz, dwa, trzy.
Dobrze, zacznijmy od Klary.
Istnieje.
Dobrze, a dlaczego?
Dlaczego?
No da się być idealną rodziną, ale w sumie nie, nie da się. <laughs> Bo zawsze są jakieś spory albo kłótnie. Bo każdy jest inny.
Nikt nie jest doskonały.
No, no taki ma kłótni to jest źle.
Mhm.
Bo zawsze ktoś musi się pokłócić. No, cze, no fajnie byłoby. No czasem e, ktoś musi się pokłócić, no bo jest takie powiedzenie, kto, kto się czubi, ten się lubi.
Mhm. A co to znaczy?
Czyli, e, czyli na przykład, no nie wiem jak to wytłumaczyć.
A dlaczego według was, niektórych z was, nie ma czego, takie coś jak rodzina idealna nie może istnieć? Nie istnieje.
No bo e, każdy jest e, w swoim rodzaju wyjątkowy.
Mhm.
Bym powiedział, że każdy grzeszy i nikt nie jest doskonały.
Mhm. Ignacy?
Ignacy?
E, dlatego, bo zawsze jest jakiś konflikt i dlatego nie ma rodziny idealnej nigdzie.
Dobrze, czyli ciężko jest osiągnąć coś idealnego w rodzinie.
Czyli podsumowując, mamy bardzo dużo różnych rodzin i wszystkie są wyjątkowe, tak?
Tak.
A co sprawia, że rodziny są wyjątkowe?
Bo na przykład może każdy ma inną tradycję, każdy inaczej się zachowuje w rodzinie.
Tylko czy rodziny są wyjątkowe? Dlaczego?
A poza tym jakby rodziny były takie same, to na przykład w każdej rodzinie by był brat, brat i ciągle brat, brat.
Przez ciebie. Już, nie chcesz pizzy?
Tak to każdy jest inny. Może być na przykład cztery siostry lub dwóch braci.
No za chwilę, dobrze? To musisz...
Mhm.
Dobrze, czyli ustaliliśmy, że <clears throat> ludzie, którzy nie są z nami spokrewnieni, mogą być naszą rodziną, tak?
Tak.
Ale także ustaliliśmy, że każda rodzina jest wyjątkowa i wspaniała. Zgadzacie się z tym?
Tak.
W takim razie chyba powinniśmy już iść do końca dzisiejszego odcinka i go zakończyć. Czy ktoś chce coś powiedzieć na koniec?
Nie.
Błażej, chcesz zaśpiewać piosenkę na koniec?
Tak.
To, to dawaj tak szybciutko.
Alleluja, alleluja,
A ja zapraszam Państwa do kolejnego odcinka. W dzisiejszym odcinku było mówione o rodzinie.
alleluja.
Błażej nam zaśpiewał. I dziękuję za uwagę. Do zobaczenia wkrótce.
Amen.